Dla aktywnych widzów do wygrania sześć sztuk A K czterdzieści siedem Frontside Misty. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego stycznia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku spróbujemy zrobić kosę ze skrzyneczek Sigmy. To była troszeczkę tak jakby propozycja jednego z widzów. On mi kazał, znaczy kazał, napisał, że otworzy skrzyneczkę Sigmy A K czterdzieści siedem, lecz nie mogłem takiej znaleźć, więc otworzymy sobie tutaj po kolei różne skrzyneczki Sigmy, no i sprawdzimy, czy takie skrzynie pozwolą nam zdobyć dzisiaj właśnie kosę, więc mam nadzieję, że tak. Eee, dobra, to taki famasik nam wypada. W sumie niech zostanie, w sumie niech zostanie ten famasik. Kolejne skrzyni Sigmy, potwierajmy wszystko tutaj po kolei. Według najpopularniejszych skrzyneczek tutaj otwieramy. Tutaj minimalna szansa na koskę, spore szanse są na w sumie traitora. No i okej. Klikamy, sprawdzamy, jak ta skrzynia się zaprezentuje, czy tutaj coś fajniejszego trafimy. No niestety chyba najsłabszy skinek wędruje w moje ręce, więc podziękujemy za tego skina, sprzedamy sobie dwadzieścia procent na Glocka. Czy my jesteśmy tymi szczęściarzami, którzy wpasują się w te dwadzieścia procent? Niestety, totalnie nie, niestety, totalnie nie. Mm, kolejne tutaj. Na razie skrzynie Sigmy bez szału, ale myślę, że one się dopiero rozgrzewają. Mamy skrzyneczkę na trzydziestu procentach, więc fajna. Okej, dajmy jeszcze jedną szansę. Zobaczmy, czy tutaj ponownie pójdzie nam dobrze. No tym razem Gail, tym razem Gail, więc jeszcze jedna szansa, ostatnia tym razem na tej skrzyneczki. Mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony i tak jest, pokazała się z dobrej strony. No i zarzuciła po prostu Desolate Space'em. Yy, też dwadzieścia procent jest w sumie na ten kałaszek. W sumie nie, to podobne skiny. W sumie Desolate Space bardzo dobrze, że nam wypadł dwa razy. Okej, kolejna skrzynia. No i ponownie, tutaj taka rozbudowana skrzynia, tak można powiedzieć. Nie tak jakaś, wiecie, pięćdziesiątka, tam jakieś dwa skiny. Będzie agencik na jeden przecinek dziewięćdziesiąt procent. No i skrzynie Sigmy zrobiły to, słuchajcie, zrobiły to, bo mamy mega, ale to mega mocnego agenta. Właśnie skrzyni Sigmy. Otwórzmy ją jeszcze raz, otwórzmy ją jeszcze raz. Skrzynia, skrzynia sam Sigma tylko. Sigma i faktycznie nie wydarzyło się, wydarzyło się. Potęga właśnie z tej skrzyni. Lecimy dalej z tymi skrzyneczkami. Same najlepsze skrzynie właśnie z tej kategorii. No i co? Według graczy w sumie. Według graczy, bo to jest według ee, graczy będzie i tak Baskill jeszcze siada. Super. dziewięćdziesiąt procent w sumie jest na tego Baskilla. No ale siada, ale siada. Super.
O, tutaj też troszeczkę bardziej rozbudowana skrzynia, więc klikamy. Sprawdzamy, będzie digielek czy nie będzie digielka. Discotech będzie. Nie jest to digielek, dobra, nawet w sumie on został. Mamy jeszcze sześćdziesiąt siedem złotych, więc jakoś mega, ale to mega dużo skrzyneczek Sigmy już nie damy rady otworzyć. Czekajcie, tutaj muszę sobie przesunąć. Jest kartelek, jest kartelek, o, przesunięte. Ej, bardzo fajny traf, bardzo fajny traf ten kartelek. W sumie bym otworzył jeszcze raz, ale chcę otworzyć jak najwięcej tych skrzyneczek. Jest Huntsman Knife, Marble Fade, więc bardzo ładna koska. Co tym razem wypadnie monsterek, byłby luksusowy, lecz niestety nie wypada M P piąteczka, która leci na sprzedaż od razu. Mamy dwadzieścia sześć złotych, więc stać nas jak najbardziej. Standardowa pięćdziesiątka, czyli tutaj test i kurde, czekajcie, czy to jest lepszy? Nie jest lepszy skin, bo czasami wiecie, niebieski skin potrafi być tym lepszym skinem, no ale nie tym razem, nie tym razem. Skrzyneczka za trzynaście złotych, więc jak najbardziej nas stać. Ostatnia.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaka jest wasza ulubiona skrzyneczka na C S G O Skinsie i liczbę od jednego do pięciu.
Skrzynia Sigmy. No i sprawdzamy, słuchajcie, wyniki. Sprawdzamy wyniki. Pamiętajcie w ogóle o najlepszym kodzie, czyli WOWKA. Jeśli naciśniecie sobie doładuj, wpiszecie WOWKA, macie pięć procent więcej przy doładowaniu. No i skrzyneczkę Milspec na start. No a my przyjrzyjmy się tej skinom, które udało się nam dzisiaj zdobyć. Jest troszeczkę tych skinów. Będzie dobrze, tyle mogę powiedzieć, będzie dobrze. Dzięki właśnie agentowi, którego trafiliśmy, to ten tryb naprawdę zrobił robotę, możecie się przyjrzeć, jest naprawdę luks. Jest naprawdę luks, tyle mogę powiedzieć, bo do koski już brakuje tak niewiele. Nie wiem, trzeba tutaj coś podziałać fajnego. O, bandurka, dobra, bandurka wleci. Solo, solo, jeden bandura. Sprawdźmy, czy to był dobry wybór. A W P P A w przypadku bandury raczej jakimś mega dobrym wyborem nie będzie. No trudno się mówi, zobaczmy, co tam gracze z bitewki aktualnie nam zaproponują. Och, ta na tą, na tą skrzyneczkę stop. Nie byłem chętny, no ale niestety ktoś się zgarnął. Tutaj trzy osobówka, więc raczej nie. Tutaj dziewięćset sześćdziesiąt też raczej nie. Nie, nie ma czegoś, co chciałbym tutaj otworzyć, więc polećmy sobie sami z jakąś bitwą. Zróbmy skrzyneczkę właśnie stop lub box. Nie jestem pewny. Czekajcie, stop jest Ginolda, tak jest, stop jest Ginolda, więc mm, zrobimy sobie taką dziesięcioskrzynkową bitwę jeden na jeden. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdzie nam taka jeden na jeden bitewka. Potem myślę, że rozszerzymy się na bitwy trzy lub czteroosobowe. Nie jestem jeszcze pewny. Myślę, że zależnie to będzie od wyniku w sumie samej bitwy. Jak będziemy bardzo blisko kosy, no to jednak raczej będę leciał sobie z bitwami jeden na jeden. Dobra, bardzo podobnie Minimalne prowadzenie przeciwnika, możliwe, że teraz na to odzysku... Nie, no dobra, to jest jednak za mało, żeby odzyskać prowadzenie. Mam nadzieję na jakieś fajniejsze skiny w tej, tej skrzyneczki, aktualnie prowadzę, no ale szału skinowego aktualnie tutaj nie ma, no nie ma co się oszukiwać. Dobra, teraz przeciwnik wychodzi na prowadzenie, ciąga taka mijanka, ale myślę, że decydujący tutaj i tak będzie jakiś taki bardzo ważny skin, warty powyżej stu złotych, no przynajmniej mam taką nadzieję, że właśnie on się tutaj pojawi. No nieważne u kogo, ale niech się pojawi. Mam nadzieję, że bardziej u mnie, ale niech się pojawi właśnie taki skin, który zmiecie totalnie wszystko to, co się pojawiło w tej bitwie. Mogły to być koski, mogły to być koski. O kurde, teraz to już nie jestem pewien, kto prowadzi. Te ostatnie na pewno skrzyneczki mogą być bardzo decydujące. Wydaje mi się, że prowadzę, ale czy to jest jakaś super bitwa? Jest, słuchajcie, Digielek, który namieszał, namieszał, bo on tutaj bardzo dużo wniósł. Mówiłem, mówiłem, że taki skin musi się pojawić i faktycznie się pojawił. No ja nie wiem, czy teraz nie jesteśmy w momencie, w którym właśnie e, będziemy już mieli kosę. Więc tak, mieliśmy dwadzieścia skinów, znaczy zdobyliśmy dwadzieścia skinów, więc nie ma już, słuchajcie, dwunastu i zostaje nam osiem skinów, czyli to jeszcze leci na sprzedaż. Jak to wygląda? pięćset trzydzieści dziewięć, czyli do koski zostało już naprawdę niewiele, bo delikatnie ponad trzydzieści złotych. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, co tutaj zrobić, żeby tą koskę faktycznie zdobyć. I to naprawdę dosyć szybko to wszystko się rozwija. Um, niech idzie tym, czekajcie, box, box, dajemy sobie tyk, tyk, pięć, stop, dajemy sobie pięć, no i to będzie ta bitwa, to będzie ta bitwa, yy, jeśli będzie zwycięska, myślę, że będziemy walczyć o kosę numer dwa, no nie? O, o kurde, dogryweczka, słuchajcie, dogryweczka się tutaj stworzyła, one foot good, yy, tutaj yy, nie może się pogodzić, pogodzić z porażką, że przegrał poprzednią bitwę, yy, więc przybył się tutaj ponownie odegrać. Miejmy nadzieję, że się nie odegra i dostanie w pierdziel drugi raz. Skrzyneczka box na razie bez szału, zdecydowanie gorzej niż skrzyneczka stop pokazała się w poprzedniej bitwie. Mam nadzieję, że kurde Gino to troszeczkę poprawi, bo naprawdę bardzo słabo poszło tutaj dla Bandury z jego skrzyneczką boksu. Nawet w przypadku zwycięstwa taka bitwa nie pomoże nam zdobyć kosy. Ginold, dajesz, dajesz czymś fajnym, jeszcze fajniejsze. Ginold, masz naprawdę dużo do nadrobienia, ale takim... O, akwamaryna od Ginolda i Ginold zrobi to, zrobi to, ja w to wierzę. Jeszcze trzy skrzynie. Przeciwnik tej raczej koski nie powinien dropnąć i będzie to raczej wystarczające, słuchajcie. Będzie to po prostu wystarczające, żeby zdobyć koskę. No i kończymy tą bitwę. Ostatni skin, który tutaj wypada, nie jest żadnym totalnie zagrożeniem, więc Drugi raz rozwalamy One Foot Gooda, no i mamy zwycięstwo, które pozwala nam właśnie zdobyć kostkę numer jeden w dzisiejszym odcinku i będziemy walczyć o kostkę numer dwa. Więc e, sprzedajemy sobie skiny tutaj, które udało mi się zdobyć. Jest elegancko, jest elegancko. Nie, nie jest to ponownie odcinek, w którym jakoś tam minimalnie nam zabrakło, więc idziemy sobie i są jeszcze dosyć spore w sumie, ej, sześćdziesiąt, jeszcze mniej nam brakowało właśnie do kosy, więc pierwszą kostką w dzisiejszym odcinku, którą zdobywamy, jest Bowie Knife Doppler. Ja, chyba najlepszy skin, chyba najlepszy skin, jakiego kiedykolwiek trafiliśmy jeszcze z tej skrzyneczki, ja pierdzielę, co za odcinek. Odcinek kończący ten rok, naprawdę totalne sztosiwo, naprawdę totalne sztosiwo. Mamy jeszcze sto czterdzieści złotych, żeby, słuchajcie, zdobyć kosę numer dwa. I nie zmarnujmy tego, nie zmarnujmy tego. Poszukajmy sobie od razu yy, taktyczki na następny odcinek. Wiecie co? W oko mi wpadła właśnie skrzyneczka Neon Time. Nie możemy jej otworzyć zbyt dużo. Eee, ale cztery sztuki mogą się pojawić na bitwie trzyosobowej. Bardzo ładna skrzynka wizualnie. Zobaczymy, jak pod względem zawartości dzisiaj się nam pokaże. E, tutaj macie skiny, tutaj macie skiny, które są dostępne. E, Huntsman, Knife, Marble Fade jest to główna nagroda właśnie z tej skrzyni. No ale poza nimi jest jeszcze na przykład Neon Revolution w różnych tutaj stanach, ze StatTrakiem, bez StatTraka, Battle Scarred, więc jest naprawdę tego dosyć sporo. One Foot Good dalej chce z nami walczyć, co ciekawe, więc on absolutnie się nie poddaje, on ciągle domaga się zwycięstwa. Czy do, dostanie wpierdziel po raz trzeci? Niemożliwe. Ej, dosyć dobre skiny wpadają. Ale jest remis z One Foot Goodem i niestety on wychodzi w aktualnym momencie na prowadzenie, więc może chyba się doigrać tego zwycięstwa, na które tak mocno czeka. Ostatnia skrzynia, ostatnia skrzynia. Czy go rozwalimy pod koniec? Niestety nie. Niestety nie. Udało mu się, słuchajcie. Udało mu się i on zwyciężył bardzo mocną bitwę, bo nie ma co się oszukiwać. Ta bitwa była naprawdę mocna i wartość samych skinów jest oszałamiająca. No i co? Zdobywamy tutaj jedną kosunię, ale za to jaką? Bowie Knife Doppler zdobyty w dzisiejszym odcinku. E, mamy, słuchajcie, jeszcze tutaj możliwość na G cztery Skinsie zdobywania klejnotów za doładowania i otwierania skrzyneczek eventowych. Potem możecie korzystać z trzech trybów, jakim jest tutaj otwieranie właśnie takich skrzyneczek za klejnoty. Tutaj taka skrzynia, którą można sobie po prostu też wybrać i po prostu trafić sobie jakieś tam właśnie skiny. No i ranking, którego można sobie po prostu wpłacić klejnoty i e, brać właśnie udział i za jakieś tam, nie niekoniecznie najwyższe miejsce, ale za jakieś miejsce po prostu zgarnąć sobie skina. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.